Ja, suweren Państwa Polskiego, Rzeczypospolitej, mojej ojczyzny, będę odczytywał Dziennik Ustaw z roku 39 z 2 grudnia, napisanym w Angers we Francji. Ja, suweren Andrzej Mazurek, Lach Słowianin, R1A, informuję. Mając świadomość, że przedstawiciele państwa polskiego formalnie nie podpisali żadnego aktu pokojowego po dokonaniu najazdu na Polskę z dnia 1 września roku 1939 do pokonania wroga. Cytuję. W Dzienniku Ustaw Rzeczypospolitej Polskiej nr 102 w Angers dnia 2 grudnia ukazał się dekret prezydenta Rzeczypospolitej opozycji 1006. Dekret prezydenta Rzeczypospolitej z dnia 30 listopada 1939 roku o nieważności aktów prawnych władz okupacyjnych. Na podstawie artykułu 79 ust. 2 ustawy konstytucyjnej stanowię, co następuje. Artykuł 1. Wszelkie akty prawne i zarządzenia władz okupacyjnych terytorium państwa polskiego, jeżeli wkraczają poza granicę tymczasowej administracji okupowanym terytorium, są zgodne z postanowieniami czwartej Konwencji Haskiej z 1907 roku o prawach i zwyczajach wojny lądowej. Nieważne i niebyłe. Artykuł 2 ustęp 1. Wszelkie akty prawne i zarządzenia władz okupacyjnych terytorium państwa polskiego dotyczące przenoszenia obciążenia, ścieśnienia lub ograniczenia pod jakąkolwiek inną nazwą prawa własności Skarbu Państwa, związków komunalnych, przedsiębiorstw państwowych i komunalnych instytucji publicznych oraz osób fizycznych i prawnych na rzecz obcych państw pod jakimkolwiek tytułem prawnym są nieważne i niebyłe. Ustęp drugi. Nieważne i niebyłe są również akty prawne i zarządzenia władz okupujących terytorium państwa polskiego wymienione w ustępie pierwszym, gdy wynikają one ze stosowania eksterminacyjnej polityki narodowościowej. Artykuł 3. Nieważne i niebyłe są wszelkie akty prawne władz okupujących terytorium państwa polskiego dotyczące wprowadzenia sekwestru zarządzania przymusowego pod inną nazwą zmiany w sposobie zarządzania i użytkowania mieniem osób fizycznych i prawnych państwa polskiego, jak również wszelkie akty prawne tychże władz dotyczące zmiany w składzie władz spółek i personelu zarządzającego interesami osób fizycznych i prawnych.
Ustęp 2. Jeżeli akty te zdziałane zostały na nieprzymuszony wniosek obywateli polskich w ich interesie, w trybie uznania ich przez władze polskie. Artykuł 4. Nieważne i niebyłe są wszelkie akty prawne i zarządzenia dokonane przez władze okupujące terytorium państwa polskiego w stosunku do uprawnień i mienia obywateli polskich i polskich osób prawnych znajdujących się poza obszarem Polski. Artykuł 5. Nieważne i niebyłe są wszelkie tytuły prawne nabyte przez jakąkolwiek osobę fizyczną lub prawną do jakiegokolwiek mienia lub jakichkolwiek praw na zasadzie zarządzeń i aktów prawnych władz okupacyjnych uznanych przez dekret niniejszy są nieważne. Również nieważne i niebyłe są wszelkie tytuły prawne nabyte przez jakąkolwiek osobę fizyczną lub prawną do jakiegokolwiek mienia lub jakichkolwiek praw w drodze umów lub też wykorzystania przepisów przymusowych, o ile dotyczą przedmiotów i praw wskazanych w artykułach poprzednich. Artykuł 6. Akt zwykłego ustanowionego przez władze okupacyjne zarządu cudzym mieniem w czasie wojny w granicach koniecznej potrzeby i normalnej eksploatacji prowadzonej na zasadach uczciwości i dobrej wiary wymagać będą uznania przez władze polskie po zbadaniu sposobu wykonywania zarządu cudzym mieniem. Artykuł 7. Nieważne i niebyłe są wszelkie akty prawne przez obywateli polskich pod przymusem bezpośrednim lub pośrednim władz okupacyjnych. Akty te mogą być zgłaszane do rejestru władzą poszkodowanych. Każda osoba poszkodowana ma prawo wnieść do sądu skargę o uznanie aktów za nieważne. Artykuł 8. Obywatel polski, który dobrowolnie będzie pomagał władzom okupacyjnym do wykonywania aktów wskazanych w artykule 1 do 5, podlegnie karze do 10 lat więzienia, grzywnie lub konfiskacie całego mienia. Artykuł 9. Przepisy niniejsze dekretu stosuje się do już wydanych aktów prawnych i zarządzeń władz okupacyjnych, jak również do wszelkich sprzecznych z postanowieniami niniejszego dekretu, aktów prawnych i zarządzeń tychże władz, które zostaną wydane po wejściu w życie niniejszego dekretu. Artykuł 10. Dekret niniejszy obowiązuje z dniem ogłoszenia. Artykuł 11. Wykonanie dekretu powierza się prezesowi Rady Ministrów i właściwym ministrom. Prezes Rzeczypospolitej Władysław Raczkiewicz. Prezes Rady Ministrów Sikorski. Tłoczono z polecenia ministra sprawiedliwości w drukarni Polska we Francji w Paryżu. Dziękuję, to tyle.